Cześć wszystkim, siemanko, witam w ten kolejny, jakże i wieczny dzionek. Mamy dwunastego czerwiec. Atakujemy kukurydzę na chwasty. Za, za wiatr tutaj, za zakłócenia bardzo przepraszam, no ale jeszcze się tutaj nie dorobiłem, jak to mu się mówi, mikrofonu. No ale do czego zmierzam? Chciałem wam pokazać początek maja siana. Teraz prawie że wszędzie się zrównała kukurydza po tych opadach, co były. Bo wiadomo, gdzie tam górka gliniasta, kurczę, to, to i troszeczkę słabsza była. No ale uciekamy do ciągnika z uwagi na, na ten wiatr pieruński. Kurczę. No wiatr nam tutaj nie pomaga zdecydowanie. No ale z rana się zaczęło atakować te kawałki, co było zagrożenie odnośnie, odnośnie przypalenia komuś zboża, nie? Najgorsze mamy opanowane, teraz to już jest bajka. Środka za bardzo nie znosi. Uważam, że osiemdziesiąt procent to na pewno się pokrywa. Także jest ok. Jutro dokończamy kamienie, akcja zbieranie. Od poniedziałku urlop, także trzeba tutaj tematy pewne podopinać. Wczoraj w nocy do dwudziestej trzeciej skończyłem buraki pryskać odżyweczką. Szybciej niestety ale się nie dało, bo to stale przepaduje. I sami wiecie, jak to jest, z pogodą się nie wygra. Wiadomo, są tam kawałeczki, może gdzie troszeczkę gorsza ziemia jest. Tak samo gdzie wiatraki stoją, co była już kilka lat temu, jak była budowa wiatraków, ta ziemia była przewalana. Były doły kopane, wiadomo, pod wiatraki, pod y, drogi dojazdowe i tak dalej. To ta ziemia jeszcze są miejsca, gdzie widać, że potrzebuje po prostu się wypracować. Jeszcze troszeczkę czasu musi minąć. No ale nie jest źle. Z roku na rok jest coraz lepiej. Zostało nam jeszcze osiem hektarów. Później pod fajrant jeszcze się wypłuczę opryskiwacz. Rano będziemy przyczepiać na skrzynkę. Porobię zdjęcia, chociaż tak na szybko tej skrzynki, jak to jest z tą hydrauliką. Chyba że mi się uda filmik nagrać, to filmik nagram. Zobaczymy. Ale do kamieni naprawdę jest super opcja, że jak będzie uprawa pod buraki, pod kukurydzę z agregatem, to na pewno do klasa też założymy. Bo wiadomo, gdzieś nie gdzieś kamień jest, a nawet nie ma w co załadować, jak się uprawia.
Mamy rozstaw w ciągniku metr osiemdziesiąt. Tak jak widać, kurczę, pomiędzy kukurydzą to tak jest po siedem centymetrów luzu, nieraz jest na styk. No ale trzeba naprawdę tutaj być bardzo skupionym, żeby w porządku nie jechać. Zresztą sami widzicie, będziecie widzieć na przebitkach z drona, jak to wygląda. Ale temacik ogarnięty będzie. Tydzień od, od oprysku na chwasty. Pojedziemy sobie odgrzeweczką jeszcze na kukurydzę. To w urlop przyjdzie tutaj, yy, przyjdzie przyjść na jeden dzień sobie jeszcze, żeby kukurydzę ogarnąć, ale to nie jest problem żaden. A jeszcze wracając tutaj do tematu zamiatarki, niestety, ale jak obrobimy się, już tak nie będzie roboty, to trzeba z przodu koło podporowe zmienić, bo te kamienie, wiadomo jak to jest bruk, one nie są równe, to dwa kółka poszły, poszły kurcze do Żyda, jak to się mówi, pogięły się i trzeba było sobie bez koła radzić. A jest plan taki, żeby dać duże koło na balonie na przykład i na pewno sobie będzie szło po wierzchu. A to na razie mamy inne zajęcia.
Stop and wonder what would have happened if I stayed. 'Cause without you, it's like the ocean. I'm drowning in every single wave. Yeah, without you, I've got no focus. I'm fighting to just get through the day. And I keep falling, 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 and deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Yeah, without you. And I keep falling, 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 deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Remember when I kissed you? I never knew it'd be the
Przed żniwami jeszcze będziemy koła przekładać w John Deere na szerokie. Przygotować ciągnik na zimna, mówię na zimę, na żniwa, żeby tych wąskich niepotrzebnie tutaj nie, nie, nie obciążać, bo i na pewno będzie miał dużo lepszy uciąg na szerokich, także też będzie zajęcie. Niedługo trzeba się wziąć za Missouri, bo się nie obejrzymy, kurczę, a przyjdzie czas siania rzepaku. Także zajęcie jest tutaj cały czas. Trzeba wszystko przygotować, żeby to miało ręce i nogi, wiadomo. Aktualnie jedziemy drugi raz na chwasty. Pierwszy raz miałem nagrać, ale nie miałem kamery. I tak, kurde, zawsze coś. Przyjdzie jeszcze raz odżywka. Tak z kamery tej kukurydzy aż bardzo nie widać. Nie oddaję tego, no ale nie jest zła. Teraz jak przyjdzie ciepło, to się fajnie wyrówna wszędzie. Ale są nawet takie miejsca, gdzie są górki i po tych ulewach to normalnie ziemia jest wymyta. Taka ilość spadła wody w krótkim czasie. Ale już najważniejsze, że była na wierzchu, to już tak strat nie narobiło, bo się dobrze ukorzeniło. <clears throat> Tutaj ten kawałek naprost, to jest ten kawałek, co drzewo cięliśmy. Jest kawałkiem osobnym zrobione. Po prostu lepiej do pryskania i tak dalej, i tak dalej. O, na kamerze tego nie widać, ale widać normalnie takie placki wypłukane od wody. Dobra, soksy pozałączane. Lecimy. Cześć wszystkim, witam w drugiej części odcineczka. Dzisiaj pryszczymy kukurydzę, aktualnie odżyweczką. Tak jak widać, dwudziestego czerwiec, ponad tydzień od zabiegu na chwasty. Mówię, coś tutaj dogram na szybko, bo aktualnie jestem na urlopie, no ale wiadomo, warunki pogodowe szybciej, szybciej nie pozwoliły, żeby wjechać, bo do prysku na chwasty też musi minąć minimum tydzień czasu, także mówię, też coś teraz nagram. Ojejku. I tak to, moi drodzy, wygląda. Zostało już niedużo w sumie, było dziesięć hektarków. No i lecimy sobie wtedy znowu na domek, odpoczywać, troszeczkę przy domu porobić. Wiadomo, zawsze się jakaś robota znajdzie, jak ktoś chce. I to, jak to mówią, relaksik. Ale kukurydza w oczach rośnie, nie ma co badać, kurczę. Naprawdę.
Niestety, ale codziennie kurczę są wichury. Wczoraj, dziewiętnastego czerwca, to i nawet do sześćdziesięciu na godzinę porywy. Dzisiaj już jestem w pracy o czwartej rano, zanim sobie poszczepiałem zestaw, zanim co. Zatankowany był, no to była godzina w pół do szóstej. Przed szóstą byłem na polu, to już też wiało. No ale odżywka to tam jest pal sześć. Także mówię, się ogarniemy i dalej można sobie tam dłubać w domku.
Always be my boy. Every Friday night when we hit the town, I'ma just to kill in case you'll be around. 'Cause we left it there, floating in the air. Mm. Now the music plays and the lights are low. I see you standing there, just like I wished for. Don't wanna second guess, show me that you care. You could tear my heart apart, I still be in your arms. I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know? You'll always be my boy. You know, you know. I wanna dance with you till I'm losing my breath. I wanna be the one you can never forget. Don't you know? You'll always be my boy.
Dobra, moi kochani, tak na zakończenie mówię, jak się spodobało, zostaw łapkę, suba, będzie mi bardzo miło. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, pozdrawiam, hej!